Czyli to, to prawda, że słyszę głosy. Ciekawe, czy widzowie też je słyszą, jak gada. Filip? Filip? To, to ty? To ty? Ja też. Ja też, ja też jestem Filip.
Ja też.
Filip.
Hey yo brothers, what's up brother?
Uh, excavators.
What's up, chiki chiki chiki?
Co dzisiaj zjadłem? Angielskie śniadanie zjadłem. Tak, tak, wiecie, widzowie, na początku jest trochę paniki z mojej strony, bo ja muszę tak wejść w ten świat, nie? Wiedzieć, ile moja postać bije, ile otrzymuje H P. A ja po wczoraj reset głowy. Gdzie on tam idzie? To jest Argual. Porządny kompan, tak. Ja przez pierwszą godzinę będę narzekał. A może ja będę zaczynał walkę może, co? Powinien zawsze ze Stilcha, ze staba, tak. Tylko ja nie, nie używam staba, bo gram miecz, miecz, sztylet, wiesz? Chociaż e, masz rację, powinien właśnie mieć dwa sztylety, ty ich bijesz, a ja z tyłu backstabem. Bang, bang. What the fuck? Ale to jest tunika. Ale to jest dla mnie! O chuj! Ja cię kręcę, nice! Tak, wiem, że będę to mógł robić, a mój skinning, leatherworking jest na siedemdziesiąt pięć, więc wbijamy do setki i mamy zajebistą broń. Ale zarobas, brother. Znaczy zarobas, zarobas, to to jest wypracowane zostało. W sensie e, ciężką pracą. Super dropik. Bo addony mi nie działają, czyli nie będę miał tego addona, który mówi mi o tym, że idzie do mnie kondon. Jak zrobię teraz relo reload, to się pojawią potwory? Tylko ja się boję, że nie mam... Dobra, nieważne. Masz ten skaner? Dobra, dobra, okej, okej. Sorry, ale powiem ci tak, im dłużej w to gram, tym jestem bardziej pospinany. W sensie, lubię te emocje, ale wiesz, boję się, że to stracę. Nie wiem, czy moja stara głowa by wytrzymała teraz wywrotkę. Na pewno bym od razu nie zaczął, musiałbym wstać od kompa, wyjść z domu, połazić w kółko, kurwa drzewa i dopiero <gasps> bym wrócił. Ale się nie wyjebię, nie zrobię tego, po prostu będę napierdalał. Yes! Na, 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 na. Poczekaj, tylko sobie doładuję to. I mam już więcej, ar czekaj, więcej armora? Tak, więcej armora, więcej agility, dziesięć mniej H P. I tak, piętnasty level wbiłem na moim treningowym koncie, więc reszty gry nie znam już. Na undeadach oczywiście. Zakładać co miałeś do, od piętnastego. Ej, buty, buty, buty agility jeszcze! Ho, ho, ho! Idziemy zaraz po nie, ale dopiero... Ej? Aha. Tu się ktoś kręci. Dobra, się wy wystraszył, żem się. Na spokojnie. Jeszcze nie te buty. I jeszcze ekspimy tą y, y, zbroję, która nadam... Jezu, jak my będziemy mieć set za chwilę. sześć agility, pięć stamtąd, teraz tu trzy. Ja pierdolę. A no i patrzcie, jeden gold. Ja tak patrzyłem u innych chłopów, to y, niektórzy właśnie dopiero na tym jednym goldzie działają dopiero. Ale niektórzy to w ogóle idą do banku, o, roz, wkładają do banku rzeczy, wiesz, oszczędzają, a ja kurwa jestem troszeczkę kurwa level nad nimi. <laughs> Babcie Platini. I właśnie myślę nad talentem. Ja wiem, że są poradniki, ja wiem, że powinno być tak i tak, ale myślę nad tym. Nad tym. Przeciwnicy nie mogą mnie wykryć. Przecież kurwa ja sobie będę tak zapierdalał po, yy, obok wszystkich, jak, jak kurwa szef. Co ty myślicie? Premski, co ty myślisz, żeby zejść w to? Wiesz, my bijemy czternastolevelowe poziomy, ja mam piętnasty, więc w mojej teorii nie powinniśmy ich bić, tak?
Tak, ja powinienem teraz bić trzynaste, dwunaste poziomy. Tu nie chodzi Son of Argual. Ja myślę o tym jeszcze. Większa szansa na dodge'a. Jak on nas już złapie, to, jest, to nas zabija. Jebany y, śmieć. Boże, jakie on schizy przez tą postać. Stary, dziwnie się czuję, kurwa mać. Uff. Psychicznie mnie rozpierdala to wszystko. No kurwa, idzie tu w pizdę jebany! O to jego komandorzy lecą. Nienawidzę tego Arguala, niech on stąd wypierdala. On wszędzie łazi. I są też tacy, widzicie? Goście, którzy biegają. Tak, tamten sprintuje. I widzisz, patrz, ten się pojawił. Tu trzeba uważać, widzowie. To nie są, to nie ma jaj, to są rzeczy, których, kurwa, wiesz. To jest jak pierdolony Bronx. Pierdolony O-Block, wariacie. Możesz dostać kulkę, kurwa, za nic. Bo się popatrzyłeś na kogoś, na kogo nie trzeba. Jebany hardcore. Uwielbiam to. I po, i po tej grze jest adrenalina, nie? To jest M M O R P G, który powinien cię usypiać, ale jest to zmiksowane właśnie z dostarczeniem adrenaliny jeszcze. Czyli sobie chillujesz bombę, a jednocześnie masz ten wyrzut adrenalino do... Ale on się tutaj, on się tutaj wpierdolił. Ej, w ogóle mamy go w zasięgu, ten Son of Argual. Ja mam kamień koło tej wioski. To co, wracamy kamieniem? I ja sobie podejdę do U C, przy okazji sobie tam ogarnę yy, i polecę sobie do tego Silverpinę. Oddamy. A potem do Durotaru. I już nie będę potrzebował kamienia, więc używamy kamienia, dawaj. Potrzebuję soli. Nie, bierzemy się do roboty. Szyjemy skóry. Dzisiaj chyba będzie... Dzi- tak, jak wbiję sto pięćdziesiąty poziom... Aha, reload miał być. Ja w ogóle zrobię nie reload, tylko wyjdę, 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 wejdę. Jak kurwa z Kolim, wiesz, o co chodzi?
A few minutes later.
Um... Filip? Filip? To, to ty? To ty? Ja też. Ja też, ja też jestem Filip. Kurwa, gadamy, gadamy tak samo. Mordko. <laughs> Śmiejemy się w ogóle tak samo. Dobra, zamknij pizdę. Cześć. Cześć. Jesteś... Jesteś... Rzeź? <laughs> A ja Filip. Dobra, zamknij już pizdę. Hello boys, what's cracking? Wchodzę. Mamy. Hello guys. Widzisz, ja nie gadam, nie mogę gadać. Dalej nie działa. Dalej nie działa voice. W sensie ja wciskam tyldę, gadam, gadam, siema, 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 nic się nie dzieje. Powinienem się podświetlać tutaj, że gadam albo tutaj. Jeszcze raz pobrać od nowa grę? Mogę tak zrobić. Może kom za słaby, nie wiem, kurwa. No, działa. Gówno jady pierdolone. Każdy teraz pisze na, na czacie, Paris Platynov to jebany, jedziemy z tym.
I want to go like on a big farm, uh, cause this isn't something that like.
Hello guys, what's poppin', what's cracking boys?
Uh, Darkshore, you know the uh, the escort quest?
Nie słuchać mnie? Hey yo brothers, what's up brother?
Uh,
What's up, chiki chiki chiki?
A Horde escort quest?
Kurwa, nie słyszą mnie?
It's no, and it's an alliance one. So if you go look at Darkshore, uh, very south edge.
Czekaj.
South, uh,
Kurwa, zaczynamy! Pedał!
Hello?
Do you hear me? Okay. Uh, excuse me guys, do you hear me? A co tu się zepsuło? Czemu mnie słyszę? A, gadam sam ze sobą. O! Czyli to, to prawda, że słyszę głosy. Ciekawe, czy widzowie też je słyszą, jak gada. A, kurwa. <laughs> eee, siema. Dobra. Działa!
Mi twoja matka mówi. Siema. Hello. Hello, hello. A czy y, ja z tobą nie gadam, tylko właśnie jestem na tym voice'ie zalogowany. Czyli coś było z moim klientem. Dobrze mówiłem, że coś tu jest nie tak. Dobrze gadałem, dobrze kminiłem, mordko. Okej, push to talk jest. Zajebiście, dobra. E, teraz szukamy tamtych. Tamci mnie nie słyszeli, bo byłem za daleko. Czy options? Ale już słyszałem ich, ważne, że ich słyszałem. Kubem na layerze jedynce. Super, no i kurwa jestem zadowolony, już mam wyjebane we wszystko. W pizdę kurwa chcesz, frajerze jebany? Słyszałem, że i matkę wyzywałeś. Da, daj znaka, czy mnie słychać. Tylko cię kurwa pytam się, czy kurwa mnie słyszysz. W dupę jebany. Teraz się zaczyna prawdziwy platy, Paris Platynov. Teraz mnie kurwa poznacie, jebańce pierdolone. Chłopie, po trzydziestym dziewiątym to e, cała Europa do Ameryki pojechała i Amerykę budowało Polaki, bo budowali kurwa Trump to ma polskie obywatelstwo. Polaków zatrudniał, żeby budować wieżowce, kurwy. Co ty mnie... Kurwa, nie żar mnie! <laughs> Przynajmniej rozjebie głowy. Ja, ja bana w łapie pewnie za rasizm. W chuju to mam. Jak kurwa bitcoin tak podskoczył, a za radą Piotrka kupiłem wszystkie bitcoiny. Ty trollu pedale, co ty tu robisz? <laughs> Kurwa, działa ten voice. I ja mam, i widzicie? Wystarczy kurwa włączyć mi voice. Ja nie potrzebuję Ferrari, kurew, narkotyków, mi tego nie potrzeba. Włącz mi voice w grze komputerowej. <laughs> Uwielbiam to. Nie macie. Dobra, chuj, my się nie musimy słyszeć. Idziemy... Czekaj, bo ja muszę jechać do Silver... Ojej. To bym zrobił, stary. I to. Ale tutaj ork się wyjebał, jedenasta czterdzieści osiem. Teraz tu koleżanka. Deadlogi teraz, kurwa mać. Gdzie to było ustawienie? Bożeż, kurwa. Czemu mi nie wyskoczyło informacja? No właśnie, wiem, że po, zginął ktoś z gildii, ale nie wyskoczyła mi informacja. Wiesz, o co chodzi? Wiesz, naprawiłem voice chat, deadlock się wykurwia. Klasyka. Co dzisiaj zjadłem? Angielskie śniadanie zjadłem. Chodzisz na zakupy spożywcze, czy zamawiasz przez apkę? Nie zamawiam przez aplikację. Chodzę na zakupy, ewentualnie z Agnieszką, albo Agnieszka chodzi na zakupy, wiesz? Jak można przez aplikację zakupy robić? Wyjdź z domu, gościu. Okej, innym dopiero teraz się wyświetliło, że ona się wyjebała. Dobra, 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 dobra. Panikarz Platini. Dead alert. Guild only, dobra. Ona się wyjebała trzy minuty temu, a teraz pokazało się powiadomienie, bo były lagi pewnie. Tak jest, widzisz, oni się powypierdalali, nie, nie, nie wyskoczyło, a Mijana się teraz pokazała. Guild only thanks, zgadza się. Więc ona się wyjebała dwanaście po, ale na, na naszym addonie mamy wcześniej informację o dwunastej osiem. Dobra, czyli są lagi czasami na addonach. Okej, nic się nie dzieje. Wiesz, tyle tych addonów mam najebane, że jest git. Sorry Premski, że tak to dzisiaj wygląda, ale, ale jestem streamerem. <laughs> My zawsze tak robimy. No muszę to porobić, muszę to porobić. Ju, ale, ale stary, jak to wszystko zrobię, mam już voice, mamy wszystko, to już ruszamy, ekspimy w Durotarze. Chill, brother, chill. Tylko po Undead City wszyscy uciekają, bo nikt nie robi Silver Piny, bo jest przypałowe, a ja je zrobiłem, wyczyściłem je. I, i ja, ja robiłem teraz trudniejszą rzecz, ja teraz sobie pójdę na Durotar i będę miał light z Premskim. I już humor mi się poprawił, już kurwa mi się chce grać. <laughs> Ale dzisiaj pedałami porzucam. Uwaga, bo dzisiaj są duże opady pedalstwa z nieba. Weźcie swoje parasolki, bo będzie kurwa ciśnięte.
I am forsaken.
Zaraz nauczymy tutaj chłopaków, jak się w Ameryczce, jak się powinno gadać. O, nasz. An- no!
Kawę sobie odpuszczę, wypiję do końca tego monstera, co ma się marnować w lodówce. Taki lekko wygazowany pewnie ma <laughs> niesamowite aromaty, skurwysyny. Ale skoro spierdalamy stąd, ja nie biorę tego questa. Nie będę sobie zawalał tej tabelki. Nie biorę. E, ej, co jest?
Trust no one. I have exactly what you need.
Ej, co jest?
And you are.
No! Nie ma ich!
What now?
Ej, były, widzowie! One się kończą? Jak to jest? On, ej.
Goodbye.
Przyrzekam, że były, przyrzekam, że były.
Hello.
Limitowane, czyli mogłem kupić wczoraj. Kurwa mać! A kiedy się pojawią?
Dark Lady, watch over you.
Kiedy się pojawią? O nie, mogłem je kupić, a widz pisał, kup se już teraz.
Be quick about your business.
pięć agility mi spierdoliło koło nosa. Wkurwiłem, no teraz jestem wkurwiony, nie chce mi się grać. No to już łatwo, to już łatwo jest. Mogłem na przykład sobie tutaj siedzieć, yy, pić herbatę z wami i tu mamy czternaście tysięcy expa. Po, podziel, podziel ktoś czternaście tysięcy przez sześćdziesiąt. Yy, ile sześćdziesiątek mieści się yy, w czternastu tysiącach? Ile konfidentów się tam zmieści? dwieście trzydzieści cztery. No i kurwa liczysz se i wbijasz se level. To już mi zostało dwieście trzydzieści trzy i pyk, pyk. Nawet mniej, no bo mam już cztery tysiące expa, nie? cztery tysiące expa, umówmy się, niech to będzie <laughs> taka jedna trzecia. No to zostało mi ile? dwieście trzydzieści cztery, proszę ja ciebie, siedemdziesiąt potworów do zabicia? Tak? Dobrze to liczę w głowie? Nie, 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 sto czterdzieści, sto czterdzieści, sto czterdzieści. Bo już mam zrobionych, tak? Jedną trzecią i zostało mi około sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt.
Choo choo.
Dobra, lecimy, chodź.
Chugga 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 choo choo.
To jest proste, weź sobie tego questa na górze, na dole. sto sześćdziesiąt siedem, no. Więc no niedużo, nie? Tylko wiadomo, resp cię będzie męczył. Ale ich jest dość dużo. Siedzisz, pykasz, jesteś safe. Dobra. Wziąłeś to? Tutaj? A, skompletowałeś ten quest, dobra. Ty już masz go sko- skończonego. Skończonego. Premski has completed that quest. Tutaj trzeba wejść. On się pojawi tutaj, tylko dwóch naraz się pojawia, ale damy radę. I, przy, i przed wejściem też się pojawia jeden, przychodzi tutaj jeden. Jak coś, to możemy wyjść przed drzwiczki, jeszcze zobaczyć, tu się y, strażnik nie pojawia. Nie. Dobra, to ja sapnę bo, bota, znaczy y, strażnika. No to już nie wiem, czy tu się respi. Pachnie, że oni się wszyscy zespią naraz. O, tu się jeden zrespi. Dobra, za, zabijmy tego. A. Dobra, zniknęły zwło-, zwło-, zwłoki. Długi respawn, bo nie ma, bo, bo ludzie śpią i nie ma hyperspawna. Jest takie coś? Hyperspawn? Pamiętam, była taka y, stacja telewizyjna, Hype, Hyper się nazywała. Po, y, ona się odpalała o dwudziestej drugiej.
Tauren Hunter, dwudziesty trzeci level wyjebka. Nie zrespił się! Jak to jest możliwe, że się nie zrespił boss? No dobra, bossy się nie respią, respią się dłużej, oczywiście, że tak, ale dlaczego się jego świta zrespiła, a on sam nie? Ale sypie pięknie na polu. Nie, Kraków dzisiaj jest po prostu... No to, to teraz, teraz? Co to mam teraz? Za oknem i w tym momencie, jak siedzę przy kąpie, no to po prostu... Za chwilę mamusia przyniesie prezenty, ja mam dziewięć latek, wiesz o co chodzi? Jest. No. No to co? No to co? No to co? No to no, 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 no to co? No to Durotar! Orgrimmar trzeba odkryć, jedziemy. Po, po drodze jeszcze tutaj coś się można ponapierdalać z koleżkami. Ale sypie pięknie, jak Żaga też to powiedziała w tym samym momencie. Dobra, do Orgrimmaru na wycieczkę. Jedziemy, widzowie. Są buty, dawaj. Halo, dziękuję! Kairo, do handlarza, do Silverpina wracam. Chodź. A chcesz mnie poprowadzić? Premski. To się pierdol. Ej, dzięki. Ej, nie, on mnie fejkuje. Jak oszukujesz, to będziesz miał problemy. Ej, nie, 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 nie używam. Ha, widzisz, napisałeś sprint i jazda. Widać, że ty w hardcora nigdy nie grałeś, chłopaku. Widać, że ty chodzisz na imprezy, ruchasz i masz pewnie jakieś B M W fajne. <laughs> eee, dobra, posłuchaj mnie, dzieciaku. Um, sprint jest po to, jak cię zacznie gonić coś naprawdę przypałowego. Spr- jeśli używasz sprintu, żeby szybciej dobiec do miasta, to jesteś leniem. Bo nie potrafi... To jest lenistwo. A przez lenistwo ludzie właśnie giną. Lepiej zachować właśnie takie rzeczy na przypał. Uwierz mi, uwierz mi, tu przypału będzie mnóstwo. Idziemy, jest blisko. A stąd jedziemy do Orgrimmaru lotem, pięknie, ja pierdolę, mamy... Czyli opuszczam Silverpinę z tym, co chciałem. Nie, no nie, nie, no wszystko, sen spełniony. Mamy to, co chcieliśmy. Te buty Agility pięć, sprzedaż, jeszcze te skurowanie wbijamy na setkę i będziemy mieć klatę z pięć Agility, to zamykamy mordy. Tu mamy pięć staminy. Ja pierdolę. Ja pierdolę. No bałem się, że ten zjeb, kurwa, go, wiesz... Bo, to, bo czasem ludzie grają tak, bo powiem wam też tak, ludzie robią konta, levelują postać na piętnastym poziomie, dziesiątym, szukają streamerów i specjalnie lurują im przejebane moby. No. I ja właśnie mam taką fazę, że może ktoś mnie nie lubić, na pewno mnie ktoś nie lubi. Ja sam siebie kurwa nienawidzę. I ktoś sobie robi postać, exp gdzieś, wiesz, godzinkę se poświęca i tak, kurwa, zrobimy platyniemu yy, żarcik. No. I teraz tą sprinta mogę odpalić, będąc w mieście. Dobra, widzę, młody też się odpala, też gra w ligę, znaczy w Volola. Podoba mi się to, że jest taki vibe, że wszyscy napierdalają. Dzień dobry, zamawiam tutaj obuwie.
What is it?
Szanuję widza. Masz szacunek. Ej, fajne stamina też są buty.
Our enemies abound.
I teraz robimy tak. Jednego tworzymy. Ej, Platini ma dojebany set. I tutaj zobaczcie, H P mi teraz spadnie, bo zabieram sobie jeden, yy, dwa punkty staminy. To dwadzieścia H P mi nawet spadnie. Zdejmuję, zobaczcie. Nie. Ale dzięki temu zakładam buty, które dają pięć agility. Agility to jest moja najważniejsza rzecz. Plus dodaję im osiem defa. Yeah. Yy, dobra, co ja miałem zrobić? A, do banku skoczę jeszcze. A banki się nie łączą ze sobą, nie? Jak tu mam bank... Ej, a jak mam tutaj w banku rzeczy i w Orgrimmarze zobaczę bank, to mam te same rzeczy? Eee, łączą. Dobra, dobra, no to wyjeżdżamy stąd. Czas na pierwszą zmianę kontynentu. Pierwszą wycieczkę. Jedziemy na Durotar. Okej, czas na pierwszy lot. Pierwsza wycieczka, chodź. Będzie fajnie, mówię ci. Trzeba też uważać, szacunek do wysokości. Żadne fifa, rafa, siusiu, siusiu, kurwa, że ty jesteś pewny siebie. Ja w ogóle widziałem takiego też shota, że chłop wyskoczył stąd idealnie na daszek, został mu chyba sześć H P. <laughs> No. I tak, i, i wiesz, taka cisza. I to, tędy chyba nie do Durotaru, zapytam pana. Orgrimmar, tak jest. Czekamy. Ej, okno świeci mi tak pod kątem na okulary i... Myszko, idę. A wyczyściłbyś mi jeszcze raz okularki? Zaprosisz do P T, poleciałbym z wami. A jaki masz level, Cairo? Jaki level i kim grasz? No w trójkę byłoby spoko, siedemnaście. Come to Orgrimmar. Undead Row grasz i to co ja. No dobra, ale itemy jak lecą dla mnie, to lecą dla mnie. Jak coś, nie? Jesteś na statku? Na innym layerze, dobra. No, no dobra. Uwaga, uwaga, lecimy. Opuszczamy Orgrimmar, pierwsza wycieczka. Jak ktoś nie latał, no to wam pokażę, co jest pięć. Chociaż nie, idziemy naprzód na sam dziób. Dawaj go, zobaczymy. Jak będzie coś tego, to ten. Dobra, idziemy na sam dziób. Albo tu na boczek. Teraz będziemy odlatywać. Idę po kawę. Zakon na Europie jest tak, zakon gra na Europie. Tam was, zapra- tam was zapraszam. Nie, możesz wchodzić, włączaj sobie co chcesz, drukarkę i tak dalej. I patrzcie, tutaj mamy to, idziemy do Kalimdoru. A Kalimdor to jest nasza strefa, tak? Dobrze mówię? Tak, strefa Undeadów. Sandy Shark pod nami, uważajcie. Hello! Hello, Keiro, boś niewidzialny, dlatego cię nie widzieliśmy. Witajcie w Orgrimmarze, pomarańczowo się zrobiło. Woohoo! Dzień dobry! Discovery Durotar, to też mamy expa. Oh yeah! Siemano, schodzimy na dół. Na początku Orgrimmar, Flypatha trzeba ogarnąć sobie. Tak naprawdę teraz nasza przygoda się dopiero zaczyna. Ja gram drugi raz z WoWa jak coś, więc o ty kurwiorzu. <laughs> To niedobrze.
To dobrze i niedobrze. Jedziemy. Tutaj wczoraj robiłem questa i z takim bossem. Sobie możemy wszystko porobić. Dobra, Kairo, jak chcesz, to ty się wypierdalasz, dobra? I dawajcie robimy zakon, kurwa, na amerykańskim serwerze też. Bo jest Premski, jest Kairo, jest jeszcze dwóch gości, których spotkałem. Biorę ich na siebie, dobrze, ja ci potem wyślę klocka, wariacie. Jak, jak weźmiesz na siebie wyjebkę, to ja ci, kurwa, klocka wyślę z donate'ów i będzie git, jesteśmy fair. I rozkmin, będę latał swoimi widzami i moi widzowie będą się za mnie wypierdalać, ja będę sześćdziesiąty level. <laughs> To jest moje community, rozumiesz? Oni zrobią dla mnie wszystko. A ja też dla nich zrobię dwadzieścia procent contentu, kurwa, który mam w głowie. Anyone interested is waiting cavern, kurwa mać? Nie, nie, nie. A, zasada jest taka, tego całego wyzwania, które teraz robimy, że robimy same low-levelowe questy. Czyli mamy teraz piętnasty level, bierzemy same trzynastki. Dziwnie to trochę brzmi, yy, bo my robimy, tylko my lubimy stare baby, ale w tym momencie chodzi o levele. trzynaste levele. Hello buddy, hello guys, what's cracking boys? Które stąd questy bierzemy? Slaying the Beast nie. Tutaj nic nie bierzemy. Tutaj nic nie bierzemy. Wychodzimy stąd, tylko mamy, tylko kamień był robiony i spierdalamy. Dobra. Tabletki z kofeiną. Mm, spoko opcja. Często ta kofeina występuje w spalaczach, pobudzaczach jakichkolwiek, chociaż yy, stymulantach. Wiesz, a też ta, w tej tabletce, czy tam pastylce mniejsza ilość kofeiny. Ogólnie ludzie chyba dużo, za dużo piją kawy. Ja na pewno za dużo piję kawy. Yy, no ale jestem smakoszem, lubię też smakowo, lubię ten efekt działania, ale po dużej ilości kofeiny nadmierne pobudzenie wsprawia cię nie stan skupienia, tylko właśnie stan takiego rozdrażnienia i braku skupienia. To, to wiecie, to jest jak, mm, no wiecie, yy, co za dużo, to niezdrowo i to jest dokładnie zajebisty przykład. To jak ten przykład z wodą, nie? Człowiek z większość zbudowany z wody, no ale jak za dużo tej wody będzie, to się utopisz, nie? Jest, nikt się nie wyjebie, spokojnie, tu się nikt nie wypierdoli, robimy tylko low-levelowe questy. Czeka nas ogólnie podróż. Last but not forgotten. E, pierwszy quest, który można zrobić e, na takie lafiryndy do zabijania latające, ale widzę tutaj Enchormant, Conscript to the Horde, to pamiętam. Mamy przejście tutaj, tu też jest sporo questów. To są ogólnie safe strefy na Barrens, tylko musimy... No Premski się zna, Premski się zna i Premski musi wiedzieć, gdzie nie chodzimy. Na pewno trzeba omijać takie patrole y, takich centaurów. Jak to nas złapie, to jest przypał, bo to jest pięć centaurów, takich koni i one mogą nas pierdolnąć. I to musi być tak, gramy na oddaleniu, przynajmniej ja, i chodzimy tylko w safe zony, to, tylko bezpieczne questy. Jak masz chociaż jeden procent wahania, to, to, to nie idziemy tam. Nie ma czegoś takiego, że może, kurwa, tam idziemy. Tak, nie. Jak masz leciutki cień wątpliwości, nie idziemy tam. Po prostu. Po prostu. Koniec gadki. Ja chcę mieć, kurwa, fajny weekend.